Jak by pan ocenił występ Polaków na mistrzostwach?
Kurczę, ciężkie pytanie.
Dlaczego?
No bo jednak jeszcze gram w piłkę i nie chciałbym oceniać, ale z drugiej strony, tak jak powiedziałem troszkę wcześniej, no myślę, że pozytywnie, bo jednak po tych 30 paru latach wyszliśmy z grupy. Trafiliśmy na bardzo silną Francję w fazie pucharowej i myślę, że no, na dzień dzisiejszy można to ocenić pozytywnie.
A chciał pan dołączyć do kolegów na boisku?
Wie pani co, nawet jakby człowiek chciał, to zdaję sobie z drugiej strony sprawę, że to już chyba by było bardzo ciężko nadążyć.
Dzisiaj bardzo dużo młodych ludzi tutaj na spotkaniu z wami, mistrzami, najlepszymi sportowcami. Sport to taka bardzo trudna miłość, prawda? Bo raz są wzloty, raz upadki. Czego pan by życzył tym młodym dzieciakom, które tak chętnie robią sobie dzisiaj z panem zdjęcia na przyszłość?
Ja myślę, że po prostu wytrwałości, bo to jest kluczem do tego, żeby osiągać sukcesy. Słusznie pani zauważyła, że to są momenty ciężkie, momenty radości i euforii, ale to, co jest najważniejsze, to właśnie, żeby się nie poddawać i cały czas dążyć do obranego celu, bo prędzej czy później uważam, że jak się wykona odpowiednią pracę, to ta praca się obroni.